Dla Polski. 2-2 dla Polski. I piłka w rękach drużyny Tapori. No trzeba, wiemy mecz.
Jest ogólnie spoko, fajnie jest, są różne atrakcje.
Przypominam, mecz Tapori Polska.
Ja będę grał w kręgle dopiero, jeszcze nie było meczu, ale będę grał. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
I rozpoczęliśmy.
Przedstaw się.
Jak widać, teraz drużyna Tapori dość waleczna.
Będę brała udział, będę grała w kręgle i będę jeszcze brała udział w Jakby się nie mogła któraś wymienić.
Mamy 1-0 dla Tapori.
Myślę, że dobrze mi pójdzie.
I taktykę mają podobną. No teraz to był pech po prostu, to był pech. No ale takie rzeczy też się zdarzają.
W następnej rozgrywce Niemcy mają przerwę. Tak, teraz tak. Co jakiś czas już po dwa mecze. W następnej rozgrywce.
Drużynę Polski o doping.
Bardzo mi się organizacja podoba, tym bardziej, że to jest taka integracja wszystkich dzieci z różnych państw w formie zabawy.
I mamy pierwszy punkt dla drużyny polskiej.
Jest bardzo fajnie, także zachęcam, aby taka zabawa była każdego roku.
I teraz byłoby prawie, ale nie było na szczęście. Drużyna polska biegnie końca i będziemy mogli zobaczyć artystyczne wytwory naszych zawodników.
Дуже сподобалась сьогодні екскурсія, нам все допомогли, показали, розказали. Це взагалі організація цих ігор, це дуже чудово. Ми бажаємо ще приїжджати сюди, приймати участь.
1-0 dla drużyny niemieckiej jak na razie.
Дітям дуже сподобалось, вони дуже раді цьому.
I pięknie drużyna niemiecka wzięła piłkę.
І ми теж дорослі, щоб дітей така з'явилася можливість.
Jest.
No, Kielce wyglądają dzisiaj pięknie. Najprawdopodobniej pójdę jeszcze zobaczę na Plac Artystów.
Well, she's walking through the clouds with a circus smile that's running round. Butterflies and zebras and movies and fairy tales. Riding with the wind, yeah, yeah.
No i co na pomarańczowe? Co Natalia?
Uważaj, Milenka! Milenka!
Które robią.